Siemandero widzowie. Chcę was... To, to jest taki szybki filmik związany z... Oła, walnąłem się. Super. Um, ten, Boże. Podczas cię zapomniałem, co chciałem powiedzieć. A, ten film będzie taki kry, utyki i, i nie dziwcie się, że tak ciągle wolę. Oła. Tego nie przemyślałem. E, dobra, zaraz wam powiem, jak mi się to wszystko wczyta. Neo, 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 neo. O, ale swędzi. Bo to trudno. Dobra, widzowie. Szybkie ogłoszenie mówię, bo nie chcę, bo znając życie, ktoś teraz może pracować, chcę szybko obejrzeć i będzie to dwugodzinny, nie? Dobra, widzę. Zapraszam was na kanał Filipa Tomiaka. Kanał mojego kolegi. W tym, jak tam, jak, jak wiecie, jak, jak nazywacie jakiś film, to tam gdzieś, jak, tam gdzie się nazywa film, dam wam linka, albo może do opisu jakoś tam wsadzę, dam wam linka do kanału pana Filipa i będziecie mogli sobie wejść i pamiętajcie, zasubujcie go, bo on ledwo zaczyna karierę i po prostu on tak zbytnio nagrywać nie umie. Dajcie mu lajka i tam suba, napiszcie, że jesteście ode mnie. Bomba.